A ze mną jest Grzesiek Bonder, cześć, witam Cię.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich.
Widzimy się znowu na rajdzie Świdnickim Krause, a w zasadzie przed rajdem Świdnickim Krause, ponieważ trenujecie i startujecie w samochodowym Grand Prix Świdnicy, jego pierwsza edycja. Powiedz, jak się czujesz na tej trasie?
Powiem Ci, że no fajnie. My oczywiście to Grand Prix trenujemy, wciąż jakby traktujemy jako trening przed Świdnicą i wciąż tutaj kombinujemy, wiesz, z zawieszeniem tego samochodu. Różne setupy jakby cały czas <laughs> pojawiają się i wychodzą z tego auta, żebyśmy po prostu mieli, znaczy myślę, że już mamy na chwilę obecną taki setupik, którym pojedziemy Świdnicę, który no, będzie można pokazać, wiesz, potencjał tego samochodu, bo jest duży.
Duży potencjał samochodu, w kierowcy też drzemie ogromny potencjał i przesiadka do samochodu, to nie ukrywajmy, nieco yy, słabszego, nieco wolniejszego niż yy, no, chociażby z ostatniego sezonu.
No tak jest, mówisz oczywiście o Świdnicy, tak?
Oczywiście.
<laughs> Wiadomo, każdy by chciał, ja też bym chciał pojechać tutaj R pięć, natomiast mamy plany pojechać cały sezon w Ośce i zdobyć, no wiadomo co, no tutaj nie ma co <laughs> ukrywać, które miejsce nas najbardziej jakby interesuje, ale miłe słowa z twojej strony, że mówisz, że jest potencjał w takim geriatryku <laughs> jak ja, więc dziękuję bardzo.
Musi być potencjał, ale także ogromna przyjemność. Słuchaj, jak się jeździ samochodem klasy R pięć?
Wiesz co, no R pięć jest fenomenalnym autem. Jest coś takiego, że super prosto się de facto prowadzi. Ma mega przyspieszenie, ma mega hamulce, ma mega grip i żeby jeździć tym samochodem szybko, tutaj nawet z chłopakami, z, którzy cały czas jeżdżą tymi autami, skonsultowałem moją teorię i tak jest, a polega to na tym, że trzeba po prostu jechać szybciej niż ci głowa mówi, niż ci się po prostu wydaje i ten samochód jakby da radę, nie? Bo ma naprawdę ogromny potencjał, że tak powiem, tego gripu w zakręcie, nie? No bo rajdy się tam wygrywa, więc trzeba się po prostu przełamać, oszukać głowę, mindset wbić, że no, jedziesz szybciej niż ci się wydaje.
No to życzę Ci tego, żebyś powrócił do tego samochodu, no ale najpierw kilka zadań do wykonania w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim.
Tak jest. Cały sezon chcemy przejechać w Rally cztery i walczyć jakby o tytuł. Dlatego też uzbroiliśmy się w auto, które jedyne auto tak naprawdę czterocylindrowe w tej klasie. No i będziemy chcieli tutaj pokazać dobre tempo i cieszyć, że tak powiem, kibiców swoją jazdą.